Powiedzieliśmy troszeczkę o mormyszkach sportowych, no i wypadałoby również powiedzieć coś o mormyszkach, które powszechnie używane są przez wędkarzy łowiących równie dobrze jak sportowcy, ale przede wszystkim niezrzeszonych w jakichś klubach, łowiących ryby dla swojej przyjemności, no a przede wszystkim po to, żeby zaspokoić swoje potrzeby kulinarne. No, głównie zimą potrzeby kulinarne zaspokaja nam okoń, którego co prawda jest w Polsce coraz mniej, ale ja się podzielę może swoimi uwagami na temat mormyszek. Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że okoń, no, oprócz tego, że żeruje na szeregu rodzaju drobnicy, czyli należałoby mu tutaj podstawiać mormyszki srebrne, srebrzone, w odcieniach srebrnych, ponieważ no, jest to jakby nie było ukleja czy, czy, tego typu, czy tego typu żywiec. Oczywiście sielawa w pierwszej kolejności maleńka, gustuje bardzo mocno zarówno on, szczupak, sandacz, jak i, jak i inne gryzonie typu węgorz. No, dlatego trzeba coś tu imit-, imitację jakieś mu podawać. No, nie będę już mówił o mormyszkach e, typowo metalowych, z kolorowych metali czy, czy srebrzonych, natomiast porozmawiajmy o, o mormyszkach zdobionych. Osobiście jako numer jeden mormyszkę preferuję mormyszkę e, imitującą tako, takiego okonika na zielonym tle, paseczki, to nazywane wśród moich kolegów jako tygrysek. Sprawdza się rewelacyjnie, ten podkład jest fosforyzowany, no i okonie się nie opierają praktycznie temu, tej, tej mormyszce. Podobnie zresztą jak mormyszce w kolorach ikry podrabianej takiej, pod, pod, podciąganej paseczkami czarnymi, ale ikra, czy to będzie kuleczka fosforowa, czy to będzie w kształcie kropli, bardzo dobrze wabi okonia. No tu mamy jeszcze mormyszki brokatowane bardzo mocno, jaśniejsze, ciemniejsze, brokat, brokat również w paseczki, które no, doskonale sprawdzają się na łowiskach okoniowych. Rewelacyjne również są mormyszki yy, zdobione folią, paseczkami takimi lub cekinami. No, okoń, okoń poprawnie na je bardzo mocno reaguje. To są tak zwane brokatowane golasy, czyli tylko, tylko brokat na podkładzie, na podkładzie mormyszki metalicznym. Co tu jeszcze mamy ciekawego? No, mormyszki srebr-, zbrokatowane na srebrno z oczkami, również doskonałe do okonia, ale nie tylko okoń na to siada, bardzo dobrze reagują na nie również płocie.
Jakiś ewenement tutaj mam również, na który próbowałem łowić przez kilka lat. To są wolframy rosyjskie na trzy haki. Trudno powiedzieć, czy to nazywać mormyszką, czy to nazywać błystką. W każdym razie po, po przyłożeniu do tego, czy założeniu kilku ochotek na haczyk, niejednokrotnie doskonałe wyniki się osiąga zarówno przy łowieniu okoni, jak i płoci, a niejednokrotnie również leszczy, bo wszystkie te ryby, które występują w jeziorach naszych, są kanibale. No nie ma co ukrywać, że nawet płotka jest kanibalem, czy, czy powiedzmy pożera jak, jakieś drobne rybki innego gatunku. Specjalnie wyłożyłem tutaj czarną paletkę, bo wielu z nas łowi zimą leszcze. Na czarnym tle dna, no leszcz takiej czarnej mormyszki praktycznie nie widzi. Nie widzi, chyba że jest bardzo dużo ochotki, no jakaś duża przezroczystość, wtedy jakoś na nią reaguje. Ale rewelacyjnie reaguje właśnie na mormyszki w kolorze ikry i tutaj białego fosforu. To są mormyszki tak zwane podstawowe, które obligatoryjnie powinniśmy stosować przy łowieniu, przy łowieniu leszczy. Oczywiście bywają sytuacje, kiedy leszcz bierze również w tonie, on się podnosi. Wtedy przy podniesieniu mormyszki na dwadzieścia czy trzydzieści centymetrów w górę, czy czterdzieści, on już dostrzega nawet doskonale mormyszkę czarną, która tam gdzieś, e, powiedzmy, którą wabimy i, i reaguje na nią, pięknie podnosi przynętę. Natomiast do łowień nocnych, kiedy łowimy na tak zwanego lenia, czyli ta mormyszka leży na dnie, nie ruszamy nią, tylko naprężony jest sygnalizator, powinniśmy łowić mormyszkami białymi lub pomarańczowymi, które dają nam możliwości fosforyzowania. O fosforyzowaniu czy o fosforach w ogóle, jak je stosować, jak, jak, jak zdobić te mormyszki, powiem w, w innych odcinkach. Mam tu jeszcze taki przyrządzik, który praktycznie przy łowieniu fosforyzowanymi mormyszkami czy kolorowanymi powinniśmy mieć przy sobie. To jest y, takie wiertełko dentystyczne do czyszczenia kanałów. Y, można je kupić w każdym sklepie dentystycznym. Ono nam bardzo mocno ułatwia powiększanie otworów, czy, czy przepychanie żyłki, czy przeciąganie żyłki przez otwory mormyszkowe. Myślę, że to chyba na ten na temat yy, mormyszek, którymi łowimy ryby, jak to się mówi, na patelnię, to chyba by było prawie wszystko z mojej strony. Jeszcze powiemy coś w następnych odcinkach o sygnalizatorach brań, jak je stosować, jakie powinny mieć przelotki, czy bez przelotek łowimy nimi w zależności od rodzaju wędek. O wędeczkach również będę się wypowiadał, jakimi markami powinniśmy łowić. Normalnie to nawet można łowić, jak to się mówi, przysłowiowym wieszakiem od ubrań, ale przyjemność sprawia nam łowienie delikatnym sprzętem, maleńką wędeczką, którą potrafimy niejednokrotnie wyhonować potężne ryby, ale musimy mieć, jak to się mówi, odpowiedni pogląd na ten temat. Dziękuję.